Dzień dobry, ze słowem 18 marca we wtorek dzisiaj wsłuchujemy się w kolejny fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Posłuchajmy. Wówczas przemówił Jezus do tłumów i do swych uczniów tymi słowami: Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów. Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich rabbi. A wy nie pozwalajcie nazywać się rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy jesteście braćmi. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem, jeden bowiem jest ojciec wasz, ten w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz: Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża będzie wywyższony. Wyobraź sobie, że z daleka obserwujesz faryzeuszów, ludzi, którzy stanowią religijną elitę i z lekkim poczuciem zawiści, z takim ukłuciem antyklerykalizmu myślisz sobie, ci ludzie są dwulicowi, mają wiele twarzy, i chyba próbują swojego Boga okłamać, bo ja wiem, co się kryje tak naprawdę w ich sercach. A potem przychodzi Jezus i głośno wypowiada to, co kryło się w Twoim sercu. I myślisz sobie: Jak to dobrze, że Jezus ma tę mądrość i odwagę, by wypowiedzieć ostre słowa wobec ludzi, którzy. Przeżywają religijny faryzeizm? Proszę cię, panie Jezu, kieruj te ostre słowa do mnie, bym to ja nie stał się faryzeuszem w sercu, bym to ja nie miał dwóch języków i dwóch twarzy: jednej dla ludzi, a drugiej dla ciebie. Ty, panie Jezu, chryste, żyjesz i królujesz na wieki wieków.